Centralnego Biura
Kleisz plaster Pound a Patch, twój apetyt od razu spadnie. Wyobraź sobie, że poza codziennym stosowaniem tej metody nie musisz robić już nic innego, a twoja waga stale spada.
Day after day. All you're doing is following this system and the pounds keep shedding away. Best of all, it's all natural.
Ważne też jest, że nasz system jest całkowicie naturalny.
There's no caffeine, no ephedrine, no jitters. This patch is based on two fantastic all-natural ingredients, Fucus vesiculosus and Garcinia cambogia.
Działanie plastra jest oparte na dwóch fantastycznych, całkowicie naturalnych składnikach. Fucus vesiculosus i Garcinia cambogia.
Preliminary research suggests that they help suppress the appetite and stimulate the body's metabolic rate, so you're burning more and more body fat.
Badania laboratoryjne wykazały, że substancje te pomagają ograniczyć apetyt i pobudzają metabolizm organizmu, dzięki czemu spalanie tłuszczów następuje szybciej.
Fucus vesiculosus.
Fucus vesiculosus jest wydobywany z wodorostów oceanicznych.
This is a seaweed derivative from the ocean.
Przyspiesza metabolizm, więc człowiek szybciej spala kalorie.
It will increase metabolism, therefore you're going to burn up calories fast.
Garcinia cambogia pomaga ograniczyć apetyt.
Garcinia cambogia will help curb the appetite.
Zmniejsza wytwarzanie komórek tłuszczowych. Substancja zawarta w plastrach jest wchłaniana przez skórę do krwioobiegu i powoduje obniżenie łaknienia oraz eliminację różnych zachcianek na przysmaki.
It reduces the production of fat cells. These two ingredients are infused in this Pound-A-Patch, and what really makes it...
Co ze mną będzie za cztery lata?
Now, what am I gonna be able to do? Will I have diabetes?
Czy będę miał cukrzycę?
Will I have high blood pressure?
Wysokie ciśnienie?
Will my cholesterol be out of control?
Cholesterol powyżej normy?
Using the system, I think I can keep control of them.
Dzięki tej metodzie myślę, że to wszystko mnie nie spotka.
You put the patch on, and it's like the weight just falls off me.
Naklejasz plaster i czujesz, jakby opadały z ciebie kilogramy wagi.
Thousands of people are using the Peel Away the Pound system and losing weight, and now you can too.
Tysiące ludzi używają systemu Peel Away the Pounds i dzięki temu chudną. Ty też możesz za jedyne dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
And guess what? If you order within the next fifteen minutes, there's a special free bonus waiting for you.
Jeśli złożysz zamówienie w ciągu piętnastu minut, otrzymasz od nas podarunek.
You'll get Drink and Shrink, and the name really says it all.
Będzie to sześćdziesiąt kapsułek Tea-Line o wartości sześćdziesięciu dziewięciu złotych, które dodatkowo wzmacniają kurację wyszczuplającą.
It's an incredible, delicious, nutrient-filled meal or snack replacement drink that is an exciting part of the system, enhancing your approach to weight loss.
Bez względu na to, czy chcesz stracić kilka kilo, czy kilkadziesiąt, oferujemy Ci sposób na poprawę wyglądu i samopoczucia, byś wreszcie osiągnęła wymarzoną figurę.
Whether you're like me, maintaining or just trying to lose a few pounds every once in a while, or if you want to lose up to a hundred pounds, this is your opportunity to change the way you look and
Gwarantujemy, że metoda Peel Away the Pounds pozwoli Ci schudnąć do dziesięciu kilogramów miesięcznie. Czy uważasz, że aby być szczupłą, trzeba ciężko ćwiczyć, łykać tabletki odchudzające i głodzić się bez przerwy? Wcale nie musi tak być. Przedstawiamy nowy, rewelacyjny system Peel Away the Pounds, który pomaga schudnąć od półtora do dwóch i pół kilo tygodniowo. Wystarczy stosować nasz system, czyli nakleić plaster Pound a Patch na górnej części ciała i normalnie żyć jak zwykle. Co trzy dni trzeba zmienić plaster na nowy, żeby tracić kolejne kilogramy. Tylko tyle. Najważniejsze, że wszystkie składniki są naturalne. Plastry nie zawierają kofeiny ani efedryny. No i są rzeczywiście skuteczne. Sekret leży w składnikach plastra. Fucus vesiculosus i Garcinia cambogia. Przy stosowaniu go wraz z naszą metodą wyniki są zaskakujące. Znikają bóle głodowe i zachcianki na jedzenie. Metabolizm przyspiesza. Wyobraź sobie tylko. Usunąłeś gniazdo. Ale pres ma przystawkę do wyciskania soku. Wystarczy przeciąć owoc na połowę, położyć tutaj i wycisnąć. Ile soku? Podoba ci się? Jasne. Szklanka pełna zdrowia. Pokażę ci inną przystawkę, o której jeszcze nie mówiliśmy. To tarcza do ćwiartowania.
Jak łatwo ją zamontować. Wszystkie tarcze łatwo się wkłada. Przy pomocy tej można zrobić owocowe ozdóbki do koktajli, soków. Ojej, muszę to wyjąć. Robisz chyba sok cytrynowo-pomarańczowy. Cytrynki do drinków. Może limonkę? Koniecznie. Nie wiem jak twoje dzieci, ale moje uwielbiają jeść pomarańcze w ten sposób. Absolutnie. Mogą robić to same, bo nie ma tu noża. Dzieciaki mogą bezpiecznie pociąć sobie owoce. Chcę ci pokazać jeszcze coś. Le Press jest wyposażone także w praskę. Praskę z otworkami, przez które przeciska się produkty, żeby coś ubić lub zrobić puree. Nikomu się nie chce obierać ziemniaków. No właśnie. A gdyby ich nie obierać? Muszą być obrane. Nie, nie muszą, bo ugotowałam je w mundurkach. Popatrz teraz. Wrzucam tu ziemniak. Praska jest założona, poniżej mamy miskę. Zobaczymy. Jeden ruch. Patrz, tu mamy ziemniaka, a tutaj skórkę. Obrana skórka. Jak widzisz, obiera się samo. Nie musisz najpierw obierać. Nie trzeba obierać ziemniaków. Urządzenie robi to za ciebie. Teraz na blacie zostaje tylko dzbanek do kawy i Le Press. Wszystko inne można usunąć. Usmażyłam całą górę warzyw w kilka chwil.
In seconds I was done.
Szybko i łatwo. Nakłada się przystawkę, podstawia miskę, pociąga za rączkę i wszystko wpada do miski. Przygotowanie składników po staremu? To przeszłość, jeśli się ma Le Press. Nie kupujcie drogich, niezdrowych półproduktów. Koniec z męczarniami w kuchni, koniec z traceniem czasu i energii. Ponieważ istnieje łatwiejszy sposób pozwalający oszczędzić połowę czasu przy przygotowywaniu posiłku. Przedstawiamy wielofunkcyjne urządzenie kuchenne dla smakoszy i kreatorów posiłków Le Press. Le Press ułatwia przygotowanie posiłków, ponieważ ma osiem różnych funkcji. Tnie w plastry i w kostkę, wyciska sok, przeciska przez sito, usuwa gniazda, ubija i kroi w ćwiartki. Do każdej funkcji potrzebne byłyby osobne narzędzia kuchenne, a dzięki Le Press to jeden łatwy ruch. Zamiast dziesięciu cięć tępym nożem wystarczy zrobić jedno. Pięć różnych ostrzy to jakby własny pomocnik kuchenny. Jeden ruch i świeży sok pomarańczowy albo jabłko bez gniazda dla dziecka. Cięcie i szatkowanie cebuli bez ani jednej łzy. W kilka chwil ziemniaki są pocięte w kostkę, w plasterki, na frytki. Le Press to jedyny w swoim rodzaju robot kuchenny. Przynosi takie oszczędności czasu, że nie będziesz mogła wyobrazić sobie pracy kuchni bez jego pomocy. Dzięki bardzo silnym przyssawkom urządzenie można szybko przymocować do każdego blatu. W zestawie są także najczęściej używane tarcze tnące wykonane z trwałej, nierdzewnej stali chirurgicznej. Razem z Le Press otrzymasz wygodny przewodnik od A do Z, pokazujący, która tarcza do czego służy. Dodatkowo podajemy kilkadziesiąt przepisów, a wśród nich te prezentowane w dzisiejszym programie. W naszej specjalnej ofercie telewizyjnej można kupić to wspaniałe urządzenie pozwalające oszczędzić tak wiele czasu w kuchni za jedyne dwieście czterdzieści dziewięć złotych plus koszty przesyłki. Uwaga! Jeśli zadzwonisz w ciągu najbliższych sześćdziesięciu minut, zapłacisz tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Zadzwoń od razu pod numer podany na ekranie, żeby skorzystać z najniższej ceny. Pośpiesz się. Zadzwoń. Nadwaga to problem, który dotyczy wielu z nas. Wiesz, jak trudno jest zrzucić nawet kilka zbędnych kilogramów. Wszyscy doradzają albo ostrą dietę,
Może jakby...
Się doprowadzi.